Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych, praktycznych, przydatnych dla naszego teraz. Patrzę teraz na nową Ziemię na planie subtelnym. Jest pełna światła, mocy, piękna, dostojeństwa, godności, majestatu. Przychodzi informacja, że to wielki przywilej być w tym doświadczeniu, przywilej dla nas ludzi. Ziemia jest w pełni gotowa, by jej mieszkańcy dostroili się swoim wyborem, swoją decyzją do jej częstotliwości. Widzę ludzi, którzy na planach subtelnych czują się w pełni dostrojeni, mają poczucie właściwego dla siebie miejsca i właściwego dla siebie czasu. W ich sercach jest spokój, akceptacja, miłość, zrozumienie. W ich działaniach jest prawda, współodczuwanie, troska i świadomość bycia jednością, świadomość tego, że każda z istot, które tutaj są, z istot ludzkich, ma tutaj dla siebie swoje miejsce, swoje zadania, swoje możliwości przejawiania tego, kim jest. Takie osoby na poziomie uczuć, na poziomie rozpoznania swojej wewnętrznej prawdy już są na nowej ziemi, są już zupełnie odłączone od starych programów, odłączone od wzorca niewolnika, odłączone od programu niemocy, bierności. Skupienie takich osób w tej chwili jest na kreowaniu przyszłości, na kreowaniu nowych, doskonalszych rozwiązań dotyczących wszystkich sfer życia, na kreowaniu nowej rzeczywistości. To jest przestrzeń, która w świadomości ludzkiej funkcjonuje jako pięć D, to co opisywałam. Są już takie osoby, które fizycznie żyją na ziemi, na powierzchni ziemi, Wiedzą, co mają robić, wiedzą, kim są, dlatego nie zabiegają o, o to, co miało takie znaczenie w starej rzeczywistości, o sławę, o popularność i inne dotąd postrzegane jako wartościowe jakości. Na poziomie serca te jakości wcale wartościowe nie są. Teraz patrzę na takie osoby na planie fizycznym. To są osoby, wokół których jest spokój. Spokój w ich sercach, w ich umysłach. Ich świadomość, ich zrozumienie emanuje na zewnątrz. I to jest ich wkład w tą rzeczywistość. To też są osoby, które wiedzą, kiedy włączyć się do pewnych działań, aktywności, wiedzą, do których działań się włączać, ale jednocześnie większość ich uwagi jest skierowana na kreowanie tego, z czym tak naprawdę przyszli na Ziemię. Kreowanie naszej nowej rzeczywistości, życia w miłości, w świetle, w szacunku i dobroci. Te osoby widzę już w pełni zakotwiczone na nowej ziemi, na pozytywnej linii czasowej. Są pionierami nowej rzeczywistości, która dotyczy tej cywilizacji. To bardzo odważne i bardzo kreatywne dusze. A wiele z nich przybyło z innych miejsc poza ziemią, by dać swój wkład w tą rzeczywistość, w doświadczenie Ziemi. Ich działania są piękne, zdecydowane i pełne mocy. Informacja, która się powtarza, dotyczy tego, że, że ci ludzie nie są zainteresowani tym, by o nich wielu wiedziało. Są bardzo skupieni na swoich działaniach i swoim zadaniu, bo właśnie dzięki temu skupieniu i realizowaniu tego, z czym przyszli, ich wkład jest największy w tą rzeczywistość. To wszystko, jeśli chodzi o tą grupę. To wszystkie informacje na teraz. Pokazywana mi jest teraz następna grupa osób i ona charakteryzuje się tym, że te osoby bywają w naprawdę wysokich częstotliwościach, mają to rozpoznanie, mają takie doświadczenia, wiedzą, jak to jest. Podczas takich doświadczeń rozpoznania, które nazywane są przebudzeniem, Doświadczyły rozpoznania swoich możliwości, doświadczyły bycia w stanie swojej mocy, ale jednocześnie ze względu na różne doświadczenia, okoliczności życia, przechodzą również przez etapy dla siebie trudniejsze. To są takie etapy, które służą uwalnianiu się od tego, co nie współgra z tą wysoką częstotliwością, od tego, co ją zakłóca. Takie osoby przechodzą przez swój osobisty proces oczyszczenia, przebaczenia sobie samym na początku, zrozumienia dla siebie samych, że bez względu na to, co wcześniej robiły, to działały zawsze w zgodzie ze swoim zrozumieniem i świadomością na dany czas. Istotne jest, by to zrozumieć. To jest takie uwalniające, że w danym czasie nie mogło się zrobić inaczej niż się zrobiło, czy nie mogło się podjąć innej decyzji niż się podjęło. Ta grupa osób ma bardzo duży potencjał, by stosunkowo szybko uporządkować tą swoją przestrzeń obciążającą, ponieważ doświadczenie tego stanu przebudzenia, tego wewnętrznego rozpoznania, że można inaczej, że jest inaczej, jest bardzo motywujące do tego, by być w takiej przestrzeni częściej. To jest przestrzeń wewnętrzna, to nie jest coś zewnętrznego, co się osiąga. To jest przestrzeń wewnętrznego światła i miłości, które w pewnych okolicznościach życia zostaje odkryte i doświadczone. A ponieważ jest to stan wewnętrzny, on jest, więc chodzi o to, by uwolnić się od tego wszystkiego, co to przesłania, co przeszkadza w pełnym doświadczaniu bycia tym, kim się jest. I to jest grupa, która stosunkowo szybko ma potencjał dołączyć do tej pierwszej grupy. Kolejna grupa to grupa osób, które cały czas walczą i to wygląda tak, jakby walczyli, żeby walczyć. Niewielu z tych walczących walczy tak naprawdę w słusznej sprawie, walczy, by odkrywać dotychczasowy fałsz, jaki był na tej planecie, by odkrywać olbrzymi poziom zakłamania i wykorzystywania. Ich walka jest szlachetna, służy temu, by pokazywać prawdę, by odsłonić to, co było zakryte. Ta grupa nie jest duża.
Dużo większa jest grupa, którzy pozornie się przyłączają do tego walczenia, ale tak naprawdę ta grupa jest zainteresowana tym, żeby walczyć. Nawet nie ma dla nich za bardzo znaczenia, z kim walczą, po co walczą, w jakim celu walczą, co chcą osiągnąć walcząc. I tak naprawdę jest to grupa ludzi, która atakuje wszystko wokół siebie, atakują tych, którzy myślą inaczej, atakują tych, którzy postępują inaczej, atakują wszystkich, którzy różnią się od nich. To jest grupa osób, u których okoliczności życia, a także w dużym stopniu częstotliwość, jaka w tej chwili jest na planecie, coraz wyższa, uwolniły ich wewnętrzne pokłady strachu. Takie osoby czują się bardzo niepewnie w tych okolicznościach i to jest często przyczyną ich atakowania wszystkiego innego. Takie osoby przechodzą przez proces uświadamiania sobie, że są odpowiedzialni za swoje życie, odpowiedzialni są za swoje czyny w warunkach, jakie mają do dyspozycji. Takie osoby też nie mają świadomości, zrozumienia, że cała negatywność, którą z siebie uwalniają, kiedy jest kierowana na innych, tak naprawdę musi do nich wracać. Proces polega na zrozumieniu, że te wszystkie niewygodne i niechciane uczucia, odczucia, przekonania wypływają po to, by je transformować, by je neutralizować, by je sobie uświadamiać i by się od nich uwalniać. I ta wiedza jest powszechnie dostępna, natomiast od tych osób zależy, czy będą chciały z niej skorzystać i nazwałabym to odrobić swoje ziemskie lekcje, czy pozostaną w takiej przestrzeni nieustannego atakowania wszystkiego, co jest na zewnątrz. Tak to wygląda w pewnym oczywiście uproszczeniu obecny czas. Kolejna informacja dotyczy odkrywania olbrzymiej ilości rzeczy dotąd zakrytych, odkrywania wszystkich tajemnic ukrytych przed, nazwę to, zwykłymi ludźmi, tajemnic strzeżonych dotąd przez bardzo niewielką grupę mieszkańców tej planety. I jest to bardzo dobry proces. Jest to etap przebudzenia, by rozpoznać dotychczasową rzeczywistość i zobaczyć ją taką, jaka była, i zdecydować, co z tym zrobić, zdecydować, jakich dalszych wyborów dokonywać. Ogólnie jako cywilizacja.
Czy są jakieś wskazówki dla osób, które tego słuchają? Jak najlepiej, najpraktyczniej wykorzystać te informacje? Odpowiedź, która przychodzi, dotyczy, nazwałabym to, bycia w swoim sercu, doskonalenia takiego stanu bycia w sobie, takiego wewnętrznego rozpoznania siebie, swojej wyjątkowości, miłości, którą się jest. Pomocne są w tym wszelkie aktywności, które służą naszemu spokojowi, spokojowi naszych myśli, naszemu odczuwaniu harmonii, piękna. Może to być muzyka, bycie w naturze, wszelka aktywność, która wprawia nas w taki stan spokoju i szczęścia. I każdy może znaleźć sposoby, które dla niego najlepiej służą. I na koniec jest jeszcze taka informacja dotycząca umiejętności wewnętrznego rozpoznania, kiedy jest czas na aktywność, a kiedy jest czas na takie głębokie wyciszenie siebie. Jeden i drugi stan jest naturalny i jest potrzebny, natomiast dobrze jest właśnie doskonalić to rozpoznanie, kiedy jest czas, by po prostu pobyć w ciszy, pomedytować, posłuchać muzyki, cokolwiek to jest, co wprawia w dobry nastrój. I jest czas, by przechodzić do działania, by realizować swoje plany, by robić to, co nas przyciąga, co uznajemy za wartościowe i ważne dla siebie i dla innych. Rozpoznanie. Różny poziom niewygody, który może być odczuwany przez wiele osób, jest etapem przejściowym i od naszego wewnętrznego rozpoznania i nastawienia w dużym stopniu zależy to, czy będziemy patrzyli na niewygodę jako na wielką trudność w swoim życiu, czy będziemy patrzyli na niewygodę jako na doświadczenie, na okoliczność, dzięki której możemy odkryć w sobie nowe możliwości, jako na okoliczność, po przejściu której uświadomimy sobie naszą moc. I na koniec inspiracja dotycząca osobistego czasu, to jak nim dysponujemy. Dobrze na co dzień pamiętać, że to, czemu dajemy swoją uwagę, wzmacniamy i mieć świadomość, że jeżeli przez kilka godzin dziennie nasza uwaga jest skierowana na tematy, które nas niepokoją, na tematy, które kreują niepokojącą przyszłość, to to ma bezpośredni wpływ na osobiste samopoczucie, na to, w jakiej częstotliwości się jest, jakie się ma odczucia, jaki jest nasz nastrój. A jeżeli naszą uwagę przez te kilka godzin dziennie skierujemy na działania i sprawy, które nas wzmacniają, które utwierdzają nas w naszych możliwościach, które kierują nas na rozwiązania i które sprawiają, że nasza wewnętrzna moc w naturalny sposób zostaje przebudzona, nasze samopoczucie będzie dużo lepsze, a dodatkowo dzięki temu kreujemy swoją dobrą przyszłość dla siebie, dla swoich bliskich i dla rzeczywistości, którą zasilamy swoją energią i swoją uwagą. To wszystkie informacje na teraz. Pozostań w pokoju. Proponuję, byś wziął z tego, co usłyszałeś, to, co z tobą rezonuje, to, co uznajesz za przydatne dla siebie. Jeżeli były informacje, które ci nie odpowiadają, po prostu je zostaw, odłóż. Bądź wolny w swoich wyborach. Życzę ci tego, co dla ciebie najcenniejsze na teraz, najbardziej wartościowe. Pozostań w pokoju i w miłości. Dziękuję.